Nie nagrałem filmu, kiedy została dokonana egzekucja na Charliem Kirku, ponieważ uważam, że nie należy robić zasięgów na czyjejś tragedii. Nie mogę jednak przejść obojętnie obok tego, co się dzieje w wyniku tej egzekucji w środowiskach lewicowych. Uniemożliwienie przeprowadzenia minuty ciszy w Parlamencie Europejskim, wyczyny pani Żukowskiej, to są tacy sami ludzie, albo często ci sami ludzie, którzy tańczyli i bawili się, kiedy zmarła Margaret Thatcher. To są tacy sami i pewnie często ci sami ludzie, którzy mówili, że szkoda, że 10 kwietnia 2010 roku na pokładzie nie było dwóch braci. Muszę wrócić do świętej pamięci Krzysztofa Karonia, który twierdził, że komuniści, żeby dojść do władzy, muszą stworzyć sobie proletariat. Stworzyć, czyli ukształtować. Proletariat to są ludzie prymitywni, niewyedukowani, albo wydaje im się, że są wyedukowani. Są to ludzie, którzy są zdolni do konsumpcji i wydalania i żyjący w dużym stopniu na koszt państwa albo innych sponsorów. Ci, którzy tak się zachowują, to są właśnie tacy ludzie, którzy chcą niszczyć wartości, rodzinę, tradycję, kulturę, chcą fałszować historię po to, żeby ludzie nie mieli zasad, żeby byli prymitywnymi dzikusami. Ci, którzy śmieją się albo cieszą się publicznie z tego, co się stało w Stanach Zjednoczonych z Charliem Kirkiem, to są pierwsze albo jedne z pierwszych egzemplarzy tworzenia proletariatu. Na tym polega socjalizm, na tym polega komunizm. Sprowadzić ludzi do poziomu zwierząt. Mam na myśli instynkty tych zwierząt, czyli zjeść, wydalić, ukraść, Boże broń, wykonać jakikolwiek wysiłek w celu poprawienia swojej sytuacji, swojego wykształcenia. Obawiam się, że ta egzekucja może doprowadzić do zaostrzenia konfliktów na tle poglądowym, ideologicznym. Mam również nadzieję, że społeczeństwa państw zachodnich zrozumieją, czym jest socjalizm, czym jest lewica, czym jest komunizm na podstawie właśnie takich zachowań. Liczę również, że ci, którzy tak postępują, zapłacą przede wszystkim cenę polityczną i zostaną objęci ostracyzmem we własnych środowiskach. Na koniec powiem, że ta egzekucja pokazuje też, że te środowiska są w panice, ponieważ zaczynają przegrywać, ponieważ ich chore, destrukcyjne dla nas ideologie zaczynają przegrywać, ponieważ społeczeństwa zaczynają przeglądać na oczy i mówią, nie chcą takiego życia. Jesteśmy ludźmi. Nie jesteśmy prymitywnym bydłem, nie jesteśmy zwierzętami, jesteśmy ludźmi. Posiadamy empatię, posiadamy historię, posiadamy uczucia i chcemy mieć szacunek do drugiego człowieka.